Wyobraź sobie imperium, które powstało dwa i pół tysiąca lat temu, a mimo to jego struktury administracyjne, kultura i sposób zarządzania wciąż inspirują współczesnych historyków. Imperium Perskie, stworzone przez Cyrusa Wielkiego około pięćset pięćdziesiątego roku przed naszą erą, zajmowało w szczytowym momencie około pięć i pół miliona kilometrów kwadratowych, czyli niemal czternaście razy więcej niż dzisiejsza Polska. Cyrus Wielki nie był tylko zdobywcą. Jego geniusz polegał na tym, że rozumiał ludzi. Zamiast niszczyć podbite ludy, oferował im coś niespotykanego w tamtych czasach. Wolność religijną, autonomię kulturową i szacunek. Gdy zdobył Babilon, nie spalił go. Przeciwnie, wypuścił żydowskich niewolników i pozwolił im wrócić do ojczyzny, co zostało nawet odnotowane w Biblii. Przez to Persowie uważani są za pionierów tolerancji. Imperium było podzielone na satrapie, prowincje zarządzane przez satrapów, czyli lokalnych namiestników. Ich działania nadzorowała sieć królewskich inspektorów, nazywanych przez Greków oczami i uszami króla. Coś jak starożytny odpowiednik służb specjalnych. Persowie stworzyli też jedną z pierwszych autostrad, drogę królewską, o długości ponad dwa tysiące pięćset kilometrów. Kurier konny był w stanie pokonać ją w siedem dni. Dla porównania, zwykły podróżnik potrzebowałby około trzech miesięcy. Wojsko perskie było kolosalne. Składało się z różnych formacji: konnicy, łuczników, piechoty i słynnych nieśmiertelnych, elitarnej gwardii liczącej dziesięć tysięcy żołnierzy, która natychmiast uzupełniała straty, tworząc iluzję niepokonanej siły. Nosili charakterystyczne pancerze ze złotymi zdobieniami, miecze akinakes, długie włócznie i tarcze z wikliny pokrytej skórą. Imperium perskie nie trwało wiecznie. Zostało ostatecznie podbite przez Aleksandra Wielkiego, ale jego wpływ na zarządzanie, kulturę i religię pozostaje widoczny do dziś. To nie był tylko kolos militarny, to była cywilizacja. Gdy myślimy o imperium, często wyobrażamy sobie potęgę, prawo i brutalną efektywność. Imperium Rzymskie, które rozciągało się od Wysp Brytyjskich po Bliski Wschód, było dokładnie tym i jeszcze więcej. Założone w dwudziestego siódmego roku przed naszą erą przez Oktawiana Augusta, Rzym przez wieki rządził około sześć i pół miliona kilometrów kwadratowych i rządził życiem ponad pięćdziesiąt milionów ludzi. Rzymianie byli mistrzami organizacji. Zbudowali sieć dróg, które do dziś stanowią fundament europejskiej infrastruktury. Via Appia na przykład była pierwszą długą, prostą drogą, która połączyła Rzym z południową Italią, co ułatwiało szybki ruch wojsk i handlu. Co ciekawe, ich drogi były tak trwałe, że wiele z nich przetrwało do dziś. Prawo rzymskie, oparte na zasadach lex i jus, stało się fundamentem współczesnych systemów prawnych. Zasada prawo to prawo i koncepcja obywatelstwa to idee, które przetrwały tysiąclecia.
Wojskowość rzymska była zorganizowana na wzór profesjonalnej armii z legioniami liczącymi około pięć tysięcy żołnierzy każda. Legioniści byli nie tylko żołnierzami, ale też budowniczymi fortyfikacji, dróg i mostów. Ich sprzęt, pilum, włócznia, gladius, krótki miecz i scutum, tarcza, stanowiły doskonałe połączenie ofensywy i obrony. Rzymianie znani byli również z inżynierii. Akwedukty dostarczały czystą wodę do miast, a ich kanalizacja była jedną z najnowocześniejszych w starożytności. Mimo upadku w czterysta siedemdziesiątym szóstym roku naszej ery, dziedzictwo imperium, prawo, architektura, urbanistyka i kultura jest nadal obecne i kształtuje świat współczesny. Wielki step i bezkresne równiny Azji stały się kolebką jednego z najbardziej spektakularnych podbojów w historii Imperium Mongolskiego. Założone przez Czyngis-chana na początku osiemnastego wieku, imperium to w ciągu zaledwie kilku dekad stało się największym lądowym imperium świata, sięgającym od Chin aż po Europę Wschodnią, zajmując około dwadzieścia cztery miliony kilometrów kwadratowych. Mongolowie to przede wszystkim mistrzowie jazdy konnej i wojny partyzanckiej. Ich armia liczyła setki tysięcy konnych łuczników zdolnych do błyskawicznych manewrów, które miały zdezorientować i rozbić przeciwnika. Byli też genialnymi taktykami. Stosowali zasadzki, fałszywe odwrótki i brutalną, psychologiczną wojnę. Czyngis-chan wprowadził nowoczesne prawo, jasak, które łączyło surowe kary z zasadami sprawiedliwości i lojalności. Stworzył też system pocztowy, tak zwany jam, który umożliwiał błyskawiczną wymianę informacji na olbrzymim terytorium. Mimo brutalności podbojów, Imperium Mongolskie sprzyjało wymianie kulturowej i handlowej. Szlak jedwabny został zrewitalizowany i stał się najważniejszą trasą między wschodem a zachodem, umożliwiając nie tylko handel, ale i transfer idei, technologii czy religii. Ich imperium było tak rozległe, że zarządzano nim za pomocą lokalnych władców i surowej dyscypliny wojskowej, a podbici często mogli zachować swoje tradycje i religie. Mongolskie imperium, choć rozpadło się po kilkudziesięciu latach, zmieniło bieg historii, pokazując, jak siła mobilności i strategii może zdetronizować nawet najpotężniejsze królestwa. Nad imperium, nad którym nigdy nie zachodzi słońce.
Tak mówiono o Imperium Brytyjskim, które na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku było największym imperium w historii, zajmującym około trzydziestu pięciu milionów kilometrów kwadratowych i kontrolującym aż dwadzieścia trzy procent ludności świata. Imperium Brytyjskie zrodziło się z morskiej potęgi i umiejętności kolonizacyjnych. Brytyjczycy mieli największą flotę na świecie, a ich statki przemierzały wszystkie oceany, rozciągając wpływy od Indii przez Afrykę po Australię i Kanadę. Brytyjczycy wprowadzili wiele systemów administracyjnych i prawnych, które często stanowiły fundamenty współczesnych państw byłych kolonii. Choć kolonializm wiązał się z wyzyskiem i oporem ludności tubylczej, również przyniósł rozwój infrastruktury, edukacji i globalnego handlu. Imperium Brytyjskie zasłynęło z takich instytucji jak Royal Navy czy systemu kolei, które łączyły odległe regiony. Rozpowszechniono angielski język, który dziś jest najpowszechniej używanym językiem na świecie. Militarne zwycięstwa, jak wojenna dominacja nad Francją czy Hiszpanią, uczyniły z Wielkiej Brytanii hegemonę na morzach. To imperialne dziedzictwo wciąż wpływa na geopolitykę i kulturę światową. Imperium Aleksandra Wielkiego, Macedońskie. Na szczycie naszej listy stoi imperium, które powstało w ciągu zaledwie dekady, a jego wpływ trwa do dziś. Imperium Aleksandra Wielkiego. Od trzysta trzydziestego czwartego do trzysta dwudziestego trzeciego roku przed naszą erą. Aleksander Macedoński podbił terytoria sięgające od Grecji przez Egipt, Persję aż po Indię, obejmując około pięć milionów dwieście tysięcy kilometrów kwadratowych. Co jednak czyni to imperium wyjątkowym, to nie tylko rozmiar, ale przede wszystkim szybkość i sposób podboju. Aleksander był genialnym dowódcą i strategiem, potrafiącym wykorzystać taktykę falangi oraz zaskoczenie, a także szybko adaptować się do warunków lokalnych.